Mów, co pamiętasz. Możesz to skończyć teraz. To na nic. Mamy za mało czasu. Zniknąłeś gdzieś po Algierii. Co robiłeś w Werdańsku?
Z tobą to zawsze mam ubaw.
Dasz radę rozbroić?
Drużyna saperska, znaleźliśmy więcej ładunków.
Wyłącz to. Sygnał może go odpalić. A, no tak, sejsmiczny. Zwykle używają ich przy dużych odwiertach. Skomplikowane, mocne, bardzo groźne. To na bank robota C I A.
Wiem, kto to zrobi.
Twardy sukinsyn milczy. Przestańmy się całować.
Wyręczyłem was, tchórze! Operacja Stitcha w Werdańsku musi zostać zniszczona! Ściągnijcie mnie z tego krzesła!
Najpierw cię naprawimy. Wierz mi. To zaboli. szesnaście, dwadzieścia trzy, dziewięć, osiem, czternaście, dwadzieścia dwa, pięć, osiemnaście, osiemnaście, siedem, jedenaście, czternaście.
Adler, muszę się z nim rozliczyć.
Meldują o serii wybuchów w Werdańsku. Zdaje się, że nasz przyjaciel nieźle tam namieszał. Bierzcie go. Pora spadać.
O Boże, co ja zrobiłem?
Otrząśnij się. Nie byłeś sobą. Dokończymy to, co zacząłeś.
Czeka nas robota.